Te rodzaje zapachów ciała wskazują na niedobory niezbędnych witamin. Niektóre dziwne zapachy, takie jak uporczywy, nieświeży oddech, kwaśny zapach potu czy nawet intensywny zapach moczu, mogą być alarmującymi oznakami niedoborów witamin, a ich ignorowanie może mieć poważne konsekwencje dla zdrowia. To, co wydaje się jedynie drobną uciążliwością, może w rzeczywistości skrywać poważne problemy, takie jak zaburzenia metaboliczne i niedobory składników odżywczych. Co gorsza, wiele osób doświadcza tych objawów, nie zdając sobie sprawy z ich prawdziwej przyczyny. Ale tutaj pojawia się kluczowa kwestia. Ciało nie wysyła tych sygnałów bez powodu, a zrozumienie ich znaczenia może być kluczem do uniknięcia jeszcze poważniejszych problemów. W tym materiale dowiesz się, jak rozpoznać te ukryte sygnały, zrozumieć związek między zapachami ciała a niedoborem niezbędnych witamin oraz poznasz naturalną, prostą i skuteczną metodę na pozbycie się tych nieprzyjemnych zapachów raz na zawsze. Ale uwaga! Specjalna wskazówka, którą ujawnię na końcu, może Cię zaskoczyć i całkowicie zmienić sposób, w jaki dbasz o swoje ciało. Zaczynajmy. Obecność nieświeżego oddechu, znanego jako halitoza, może wskazywać na niedobory kluczowych witamin, takich jak B3, niacyna, B2, ryboflawina i C. Niedobór witaminy B3 zakłóca procesy trawienne, sprzyjając fermentacji pokarmu i powstawaniu nieprzyjemnych zapachów pochodzących z żołądka. Dodatkowo niedobór witaminy C zwiększa ryzyko infekcji dziąseł, takich jak zapalenie dziąseł, gingivitis, które są jedną z głównych przyczyn nieprzyjemnego zapachu z ust. W takich przypadkach zapach bywa kwaśny, metaliczny lub przypomina zgniliznę, co jest bezpośrednim odzwierciedleniem złego stanu zdrowia jamy ustnej związanego z niedoborami żywieniowymi. Według Światowej Organizacji Zdrowia, WHO, około 20% światowej populacji cierpi na przewlekłą halitozę, z czego znacząca część przypadków wiąże się z problemami trawiennymi i niedoborami witamin. Skuteczny sposób leczenia obejmuje suplementację odpowiednich witamin, dietę bogatą w zielone warzywa liściaste, owoce cytrusowe i produkty pełnoziarniste oraz regularne wizyty u dentysty i dietetyka. Silny, kwaśny zapach potu może sygnalizować niedobór tiaminy, witamina B1. Tiamina odgrywa kluczową rolę w metabolizmie energetycznym, szczególnie w przekształcaniu węglowodanów w energię. Jej niedobór prowadzi do nagromadzenia związków, takich jak kwas izowalerianowy, który nadaje potowi charakterystyczny zapach przypominający cebulę lub ocet. Taki zapach potu niekoniecznie wynika z braku higieny, lecz jest efektem zaburzeń metabolicznych spowodowanych niedoborem składników odżywczych. Zgodnie z badaniem opublikowanym w American Journal of Clinical Nutrition, około 15% osób zgłaszających kwaśny zapach potu miało niski poziom tiaminy, zwłaszcza osoby stosujące diety ubogie w produkty pełnoziarniste. Rozwiązaniem jest wzbogacenie diety w produkty bogate w witaminę B1, takie jak produkty pełnoziarniste, mięso wieprzowe, rośliny strączkowe i nasiona, oraz konsultacja z lekarzem w celu ustalenia przyczyn metabolicznych lub żywieniowych tego objawu. Kwaśny lub owocowy zapach skóry może być oznaką niedoboru witamin B1, tiamina i B6, pirydoksyna. Ten zapach pojawia się, gdy organizm ma trudności z metabolizowaniem węglowodanów, co prowadzi do gromadzenia ciał ketonowych, nadających skórze słodkawy zapach, przypominający przejrzałe owoce. Taki objaw może wystąpić w stanach hipoglikemii, przy restrykcyjnych dietach niskowęglowodanowych lub w początkowych stadiach cukrzycy. Według National Institute of Diabetes około 35% osób z niedoborem witamin B1 lub B6 w badaniach laboratoryjnych zgłaszało zmiany w zapachu ciała, zwłaszcza osoby z insulinoopornością lub dietami ubogimi w warzywa i produkty pełnoziarniste. Aby zniwelować ten objaw, zaleca się suplementację witamin z grupy B poprzez wzbogacenie diety w produkty pełnoziarniste, chude mięso, banany i warzywa strączkowe. Przewlekły, intensywny zapach stóp może wskazywać na niedobory witamin z grupy B, zwłaszcza B2, ryboflawiny i B7, biotyny. Ryboflawina jest niezbędna do regeneracji skóry, a jej niedobór prowadzi do pęknięć i mikrourazów sprzyjających rozwojowi grzybic, takich jak grzybica stóp, stopa atlety, tinea pedis, która powoduje nieprzyjemny zapach. Z kolei niedobór biotyny zaburza równowagę flory bakteryjnej skóry, co nasila wydzielanie lotnych związków o intensywnym zapachu. Zgodnie z badaniami American Academy of Dermatology, około 50% osób cierpiących na przewlekły chód miało niedobory witamin z grupy B. Aby temu zaradzić, zaleca się spożywanie produktów bogatych w witaminy B2 i B7, takich jak jajka, orzechy, zielone warzywa liściaste, chude mięso i produkty mleczne oraz dbanie o higienę stóp i leczenie ewentualnych infekcji grzybiczych. Zapach ciała przypominający chemikalia lub amoniak po poceniu się często wskazuje na niedobór witaminy B6, pirydoksyny. Witamina B6 jest kluczowa dla metabolizmu białek. Jej brak powoduje niepełny rozkład aminokwasów, co prowadzi do nagromadzenia amoniaku w organizmie. Nadmiar amoniaku jest następnie wydalany przez pot, nadając mu ostry, chemiczny zapach przypominający mocz lub środki czyszczące.
Taki objaw często występuje u osób stosujących diety wysokobiałkowe bez odpowiedniej podaży witamin z grupy B. Według badania przeprowadzonego przez Mayo Clinic około 18% osób aktywnie trenujących siłowo, które zgłaszały taki zapach, miało niedobór B6 wynikający z wysokiego spożycia białka przy niskim spożyciu warzyw i produktów pełnoziarnistych. Aby wyeliminować ten problem, należy wzbogacić dietę o produkty bogate w witaminę B6, takie jak banany, ryby, ziemniaki i kurczak, oraz skonsultować się z dietetykiem w celu dostosowania planu żywieniowego. Silny i nieprzyjemny zapach moczu, często opisywany jako przypominający siarkę lub gotowaną kapustę, może wskazywać na niedobór witaminy B12. Ta witamina jest kluczowa dla prawidłowego metabolizmu białek i tłuszczów, a jej brak powoduje uwalnianie związków siarkowych, które są wydalane z moczem, nadając mu charakterystyczny zapach. Ten objaw jest szczególnie powszechny u wegetarian i osób starszych, dwóch grup najbardziej narażonych na niedobór B12 z powodu niskiego spożycia produktów pochodzenia zwierzęcego lub trudności z przyswajaniem tej witaminy. Według National Institutes of Health, NIH, około 20% osób powyżej 60 roku życia cierpi na niedobór B12, a silny zapach moczu jest częstym objawem. Suplementacja witaminy B12, połączona ze spożywaniem produktów takich jak mięso, jaja, nabiał i ryby, jest kluczowa, aby uzupełnić niedobory i zapobiec poważniejszym zaburzeniom metabolicznym. Teraz porozmawiajmy o ważnej informacji. Chociaż zapachy ciała mogą być sygnałem niedoborów witamin i zaburzeń metabolicznych, higiena osobista wciąż odgrywa kluczową rolę w kontrolowaniu i zapobieganiu nieprzyjemnym zapachom. Codzienna kąpiel z użyciem odpowiednich mydeł antybakteryjnych jest niezbędna, aby usunąć pot, martwe komórki skóry i bakterie gromadzące się na skórze, zwłaszcza w miejscach najbardziej podatnych na zapachy, takich jak pachy, stopy i okolice intymne. Regularne złuszczanie skóry pomaga zapobiegać nagromadzeniu się zanieczyszczeń i odblokowuje pory, zmniejszając ryzyko zapachów związanych z infekcjami skórnymi. Stosowanie dezodorantów lub antyperspirantów wspomaga kontrolę potu i neutralizuje nieprzyjemne zapachy, ale ważne jest, aby wybierać produkty dostosowane do typu skóry, aby uniknąć podrażnień. Codzienna zmiana ubrań, zwłaszcza bielizny i skarpet, jest kluczowa, aby zapobiec namnażaniu się grzybów i bakterii. Jednak należy pamiętać, że połączenie dobrej higieny osobistej, zbilansowanej diety i regularnych wizyt u lekarza To najskuteczniejszy sposób na utrzymanie ciała w zdrowiu i wolnym od nieprzyjemnych zapachów. A teraz czas na specjalną wskazówkę dotyczącą eliminacji zapachów ciała. Zanim przejdziemy dalej, pamiętaj, ten materiał ma charakter informacyjny i nie zastępuje porady lekarskiej. Cytryna to naturalny i skuteczny sprzymierzeniec w eliminowaniu zapachów ciała dzięki swoim właściwościom antyseptycznym, ściągającym i dezodoryzującym. Bogata w kwas cytrynowy, pomaga wyrównać pH skóry, tworząc środowisko mniej sprzyjające rozwojowi bakterii odpowiedzialnych za nieprzyjemne zapachy. Ponadto jej właściwości antybakteryjne wspomagają ograniczenie wzrostu drobnoustrojów powodujących silne zapachy, takich jak przykry zapach stóp czy pach. Sok z cytryny można stosować bezpośrednio na miejsca podatne na nieprzyjemne zapachy, takie jak pachy czy stopy, zawsze z zachowaniem ostrożności, aby uniknąć podrażnień, zwłaszcza przy wrażliwej skórze. Oprócz zastosowania zewnętrznego, regularne picie wody z cytryną wspomaga naturalny proces detoksykacji organizmu, pomagając usuwać toksyny, które mogą przyczyniać się do powstawania nieprzyjemnych zapachów. Jednak po użyciu cytryny na skórę należy unikać ekspozycji na słońce, ponieważ może to powodować przebarwienia. Połączenie stosowania cytryny z odpowiednią higieną i zbilansowaną dietą to naturalne rozwiązanie, które pomaga utrzymać ciało świeże i wolne od przykrych zapachów. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz ten materiał i powiedz mi, czy znałeś już te informacje, które dziś z Tobą podzieliłem? Bardzo chętnie się dowiem.